Dzień dobry. Dzisiaj Środa Popielcowa i zaczynamy przygodę. Długą przygodę 40 dni. Być może niektórzy z Was zastanawiają się, jak ten czas przeżyć, mieć jakiś klucz do tego czasu. Być może myślicie sobie na początku, jak zazwyczaj, żeby tego czasu nie zmarnować, cokolwiek by to miało znaczyć. Zadajcie sobie twórcze pytanie, jak go przeżyć. Będzie zapewne miliard różnych propozycji na dzisiaj i na cały ten czas. W ogóle nie wiem, czy to zauważyliście, mamy taką tendencję w Kościele, że bardzo dużo energii ładujemy w różnych akcjach w ten 40-dniowy post, a później, kiedy przychodzi zmartwychwstanie i świętowanie tego, co najważniejsze, i potem przedłużenie tego na długie tygodnie, bo aż do Pięćdziesiątnicy, to my za bardzo nie mamy jakiegoś takiego pomysłu, jak przeżywać tamten czas. Jesteśmy już tak wypompowani różnymi akcjami, że świętowanie tego, co najważniejsze, w ogóle nam nie idzie. Dlatego może jedną z propozycji jest to, żeby aż tak bardzo nie pompować swoich oczekiwań, swoich autooczekiwań, ale być kimś, kto po prostu żyje sobie z dnia na dzień, kto, nie wiem, idzie na przykład kluczem Słowa Bożego na dany dzień i próbuje się z tym Słowem jakoś zaprzyjaźnić, ale cały czas pamiętając o tym, do czego my idziemy. Pamiętajcie o tym celu. Celem jest przeżycie świąt Wielkanocy, żeby to było naprawdę spotkanie z zmartwychwstałym. To jest najważniejsze. Jedną z propozycji, którą ja bym chciał wam dać, to od wczoraj za mną chodzi. Mianowicie, jak pamiętacie, wczoraj tak się wydarzyło, że dzień przed właśnie Wielkim Postem, w Wigilię Wielkiego Postu, dostaliśmy słowo o tym, że jesteśmy przyjacielami Jezusa. Nie nazywam was sługami, ale przyjaciółmi. I Pan Jezus nas prosił wczoraj o to, żebyśmy wytrwali w Jego miłości. I może to jest jakiś klucz do tego, jak przeżyć te 40 dni. Nie jak sługa, nie jak niewolnik, nie jak ktoś, kto się musi upokorzyć, bo tak sobie wkręcił, albo tradycja tego od niego wymaga, ale spróbujmy przeżyć ten czas jako przyjaciele Jezusa. Może to będzie dla niektórych, jeśli już potrzebujecie jakiegoś umartwienia, swoistym umartwieniem, żeby pamiętać o tym, że jestem przyjacielem Jezusa, że jestem w tej relacji kimś bardzo ważnym. I to będzie takim fajnym momentem, w którym, czy sposobem, przez który będziemy się z Nim spotykać w tym miesiącu, w tych 40 dniach.
Klasycznie post to wyjście na pustynię i bardzo dużo też o tym będziemy słyszeć, że nas uwodzi na pustynię, że chce do naszego serca mówić. I może warto sobie pójść na te 40 dni z przyjacielem na pustynię, po to, żeby trochę się przyjrzeć tej swojej z nim przyjaźni. Znowu, dużo jest symboli w Wielkim Poście i jednym z takich kluczowych, najważniejszych, pierwszych jest popiół, który dzisiaj będziemy sypać na głowy, będziemy przyjmować na głowy. Może warto sobie przypomnieć, że jedną z takich funkcji popiołu, przynajmniej kiedyś, dzisiaj już mniej, szczególnie tutaj w tej cywilizowanej, że tak powiem, części świata, było oczyszczanie, to znaczy popiołem myło się na przykład brudne garki. Popiół rozpuszcza tłuszcz, więc oczyszcza. Dlatego na początku też Wielkiego Postu dostajemy ten proch jako symbol oczyszczenia. I tak sobie myślę, że może warto w ten Wielki Post i dzisiaj wziąć tą swoją przyjaźń z Jezusem i spróbować ją oczyścić. Ale uwaga, robię tutaj duże zastrzeżenie, bo my w tym oczyszczaniu się to jesteśmy takimi perfekcjonistami, to znaczy mamy już tych swoich rytuałów mnóstwo. Jestem przekonany, że dla wielu z nas na przykład sakrament pokuty i pojednania wcale nie jest żadnym spotkaniem z Bogiem miłosiernym, ale jest pewnego rodzaju rytuałem oczyszczenia. Trochę jak u Żydów wchodzenie do sadzawki, żeby się oczyścić. I nie chodzi mi o to w tym oczyszczeniu tej przyjaźni, żeby się po raz kolejny oskarżyć, że jestem niewiernym przyjacielem, że nie wiem, no i te wszystkie tam rzeczy, które mamy zazwyczaj w zanadrzu, kiedy myślimy o sobie w stosunku do Pana Boga. Ale spróbujmy w te 40 dni popatrzeć na tę przyjaźń obustronnie. To znaczy, jeżeli to ma być uczciwy układ, to może warto zobaczyć, że Jezusa trzeba zapytać o tę przyjaźń. Czyli mówiąc inaczej, może warto zamiast samo oskarżenia, samo biczowania, jakby Bóg tego potrzebował, no też trochę znowu w cudzysłowie wygarnąć, a może wcale nie w cudzysłowie, wygarnąć Jezusowi to, co czujemy, że w tej przyjaźni szwankuje, że czujemy się czasami opuszczeni, że czujemy się trochę jak ludzie tak mówią, że czasami gadam jak do malowanych wrót, ale te wrota się nie odzywają. Właśnie, że ta cisza, która jest z drugiej strony, jest czasami bardzo trudną ciszą. I wcale ta cisza z drugiej strony nie znaczy, że jestem jakimś strasznym grzesznikiem i Bóg do mnie nie mówi, albo grzech między mną a nim zamyka mi ten kanał.
Może warto właśnie pozwolić sobie na to, żeby to był oczyszczający czas moją przyjaźń z Jezusem. Może warto się w tym Wielkim Poście pozbyć tych wszystkich złudzeń, które sobie nakładamy w takim kluczu, że moja relacja z Bogiem powinna jakoś wyglądać, bo mi się tak wydaje, że powinna jakoś wyglądać. A więc naprawdę jest mnóstwo rzeczy do roboty i zamiast po raz kolejny tam robić sobie jakieś dziwne postanowienia, które okej, asceza jest potrzebna i praca nad sobą w sensie takim, że nie korzystamy z jakiejś przyjemności jest potrzebna, ale to jest coś, czego nie potrzeba, żeby być chrześcijaninem. Znaczy, to robi każdy zdroworozsądkowy człowiek, każdy dojrzały facet, kobieta, żeby zrobić sobie czasami post, albo raczej stop od różnych rzeczy, no bo tego wymaga też nasze zdrowie psychiczne, fizyczne, żeby od pewnych rzeczy odpocząć. I to jest naturalne, a chodzi o to, żebyśmy w tym czasie spotkali przede wszystkim nie swoje postanowienia, nie swoje praktyki, tylko żebyśmy spotkali Jezusa. Dostaniemy dzisiaj ostrzeżenie na sam początek, żeby nasz post nie był czymś, co będzie właśnie ponurą miną. Ja się bardzo uśmiałem, jak jakiś tydzień temu przeczytałem na X-ie, że niektórzy pobożni katolicy, również księża, płaczą nad tym, że na przykład w takich Stanach Zjednoczonych, no to księża robią taki znak krzyża, szczególnie mówili to w kontekście katolickich polityków, że oni dają świadectwo, mają ten znak krzyża. No na miły Bóg, no właśnie Pan Jezus nas przed tym przestrzega, żebyśmy nie robili swoich postów, uczynków pobożnych na widowisko. Właśnie chodzi o to, żeby przyjąć ten klasyczny, mały gest popiołu nie po to, żeby ludziom pokazać, ale żeby sobie i Ojcu pokazać, że zaczynam przygodę. To jest znak dla mnie, a nie dla tego świata. I naprawdę nie róbmy cyrków znowu z tego, że będziemy się przekrzykiwać, kto bardziej pości. Chodzi o to, żebyśmy spotkali Jezusa, żebyśmy pozwolili się wyprowadzić na pustynię, niekoniecznie o tym opowiadając, niekoniecznie z tego się rozliczając, szczególnie publicznie, niekoniecznie po to, na pewno nie po to, żeby mieć jakieś poczucie winy, że nam to źle idzie. Chodzi o to, żeby to zrobić. I bardzo Was do tego zachęcam, żeby to zrobić.
Zaczynamy Wielki Post, w którym będziemy akcentować również jałmużnę. Bardzo Was proszę, jak zawsze od kilku lat, żeby tą jałmużną było wsparcie Puckiego Hospicjum. Po rozeznaniu i ja podjąłem decyzję, bo tak mi pozwolono, po rozeznaniu dwóch możliwości wybrałem taką, która uważam, że jest bardzo ważna i pilna. W Puckim Hospicjum trzeba wymienić stolarkę okienną i drzwiową na słynnych tarasach. Pamiętacie, tam są trzy tarasy. To są tarasy, które są jakby przedłużeniem takich saloników, które łączą poszczególne segmenty Puckiego Hospicjum. Tak to sobie Jan Kaczkowski wymyślił i wybudował zresztą cudownie, że poszczególne domki, w których mieszkają domownicy, pacjenci, są połączone ze sobą takimi salonikami. Jest ich trzy. Na pierwszym są rybki, są foteliki, są książki, jest biblioteczka, jest fortepian i te trzy słynne świeczki, pamiętacie? Na drugim jest telewizor, można pooglądać telewizję, pojeździć na rowerku, a na trzecim jest jadalnia, ekspres do kawy i ten słynny trzeci taras, na którym spotykają się, jeśli mieszkają w tym czasie, palacze. I trzeba wymienić te duże drzwi i okna, bo one są już zużyte, są przestarzałe technologicznie. Bardzo często, kiedy jest deszcz, przez te drzwi wlewa się woda do hospicjum, a więc są bardzo nieszczelne i nie da się ich naprawić, dlatego trzeba je wymienić. Koszt całkowity tej operacji to 70 tysięcy złotych i zapraszam Was do tego, żebyśmy w ramach wielkanocnej, wielkopostnej jałmużny spróbowali ufundować ten potrzebny remont Puckiemu Hospicjum. Więc w opisie tego filmu znajdziecie link do zrzutki i bardzo Was proszę, bądźmy hojni. Pamiętajcie, że jałmużna to nie jest, albo źle. Bardzo często ludzie sobie myślą, że jak poszczą, to po to, żeby, zresztą dzieci w szkole też tak mówią, więc prawdopodobnie słyszą to od swoich rodziców. Pości się po to, żeby potem móc więcej zjeść. No nie, to jest po pierwsze niezdrowe, a po drugie to nie ma nic wspólnego z postem. Pości się po to, żeby zaoszczędzić, czyli nie wydaje więcej albo nie wydaje tyle, co zawsze, na przykład na jedzenie albo na inne rzeczy, z których rezygnuję, ale te pieniądze zaoszczędzone daję jako jałmużnę tym, którzy potrzebują mojej pomocy. Więc pamiętajcie o tym, że tu nie chodzi o to, że robimy kolejną zrzutkę, ale chodzi o to, że chcemy, żeby ta zrzutka była naszą jałmużną wielkopostną.
Ja już też wpłaciłem, żeby było jasne. Zachęcam Was do tego samego i bardzo Was proszę, zróbmy to tak jak zawsze. Pamiętacie, w zeszłym roku w ramach tej jałmużny wielkopostnej zaprosiłem Was do tego, żebyśmy pomogli w remoncie pokoju Promorte, czyli tego pokoju pożegnań ze zmarłymi, i w tym momencie ten pokój się właśnie buduje, ten pokój się remontuje, także za niedługo zobaczymy efekt też tego, co zrobiliśmy jako jałmużnę w zeszłym roku. Bardzo Was proszę, pomóżmy znowu Puckiemu Hospicjum. Jesteśmy to winni Janowi Kaczkowskiemu, któremu wielu z nas obiecywało, że hospicjum nie zostawi. Dobrego dnia Wam życzę, pomimo wszystko. Pamiętajcie, że w poście nie chodzi o to, żeby mieć ponure miny, żeby być smutnym, ale chodzi o to, żeby spotkać przyjaciela. Dobrej środy. Trzymajcie się.